Cześć wszystkim, jestem Lena i dzisiaj zapraszam Was na unboxing. Mam e, gigantyczne paczki do otwarcia. Dwie są takie średnie, e, jedna jest taka podłużna, a jedna jest gigantyczna. E, pokażę Wam to wszystko raczej na miniaturce, bo tutaj nie mam jak Wam tego pokazywać. One są też ciężkie, ze względu na to, że w środku nie są ubrania, e, nie będzie to unboxing ubraniowy, a produkty do domu. Jak widzicie, e, tutaj się zmieniło em, tło, bo się przeprowadziłam i z tego też powodu yy, pozamawiałam różne fajne rzeczy do domu. Zacznijmy może od tej paczuszki takiej podłużnej. Jak widzicie, ona jest z Homli yy, i w środku mm, w środku o, są takie produkty i to chyba wszystko w tym kartonie. Tak, yy, zamówiłam sobie takie suszone badyle. Dobrze, że Szymon tego nie widzi, bo on nie chce mieć takich rzeczy w domu, natomiast ja e, przepadłam totalnie. Tu są takie produkty. Przede wszystkim mam tutaj taki suszony em, bukiecik. Go tutaj trzeba oczywiście trochę em, rozprostować. Jeśli chodzi o te suszone kwiatki, to ja się gdzieś tam nie nadaję do posiadania prawdziwych kwiatów. Zawsze była próba, ale nie wychodziło, dlatego sobie zamówiłam taki suszony. Niektóre suszone kwiaty widać, że są suszone i te z przodu rzeczywiście też widać, że są suszone. Natomiast przez to, że tutaj mają te gałązki, to ym, nie jest to aż tak źle. Zamierzam to po prostu postawić gdzieś w jakimś takim y, wazoniku, y, jako po prostu ozdoba. Dalej mam również, o, taką jedną gałązkę samą suchą. E, oczywiście to trzeba tutaj wszystko porozplatać. I dodatkowo mam takie suszone badyle. Jezu, ale z tego leci! Mam nadzieję, że to nie będzie leciało tak e, całe, e, cały czas. E, no i to mi się podoba, to mi się strasznie podoba. E, myślę, że zamówię sobie tego więcej, albo po prostu kupię stacjonarnie, e, bo rzeczywiście to jest bardzo fajne. Długie są, ale myślę, że gdzieś tam obetnę to. E, zobaczę też, do jakiego wazonu będzie e, to pasować. Czynka się tutaj niecierpliwi, ponieważ widzi fajne patyki, a ja mu nie daję, prawda? Powiedz, Mochi, powiedz, jaki ty jesteś już duży. Powiedz, jaki ty jesteś duży już, nie? No tam, do kamery. No do kamery. No to skoro jesteśmy przy Homli, no to skończmy tą Homlę. I tutaj mam gigantyczny karton. Gigantyczny. Wy jeszcze nie widzieliście jednego gigantycznego kartona. Mamy tutaj coś takiego. E, to jest chyba maselniczka. Nie, nie mamy maselniczki. E, Więc kupiłam, nie, nie, to nie jest maselniczka, albo to jest tak, to jest. Um, kupno ładnej maselniczki to jest naprawdę duże wyzwanie, chciałam Wam powiedzieć. Nie mogliśmy w ogóle nigdzie znaleźć, więc o, znalazłam taką tutaj maselniczkę za pięćdziesiąt dziewięć złotych, więc to jest naprawdę dużo jak na rzecz, która po prostu y, ma trzymać masło. No my z tego masła aż tak nie korzystamy, ale wiadomo, jak goście przyjdą, to też warto coś mieć. I jeśli chodzi o tę maselniczkę, o, to wygląda ona w taki sposób, jak widzicie, tutaj jest nożyk do góry i taka zwykła czarna na dole, kamienna, ciężka. W środku mamy jeszcze deskę do serów. To jest jeden z tych produktów, który nie wiem kiedy użyjemy, nawet nie wiem czy w ogóle użyjemy, <laughs> ale mi się podobał, więc kupiłam sobie. O. Też wszystko w czerni, ze względu na to, że my mamy czarną zastawę stołową i po prostu te czarne rzeczy, one zwyczajnie pasują do designu naszego mieszkanka. Eee, czy tutaj jest e, podziurawiona? Zobaczymy. To jest taka deska obrotowa. O, i są takie ym, dodatkowo sztućce. Yy, zwykła taka deska, o, obrotowa, fajna. Yy, trzeba ją umyć, bo jest brudna. Yy, natomiast bardzo mi się też podoba i rzeczywiście to jest kamień. To jest taki zwykły plastik. Mam nadzieję, że to się nie będzie psuć, ale yy, myślę, że to fajnie nawet nie do serów, co do jakiegoś ciasta takiego. I ostatni produkt, który tutaj jest i który już mogliście zobaczyć, to jest taka patera yy, trzy, yy, trzypoziomowa i też jest, o, jak widzicie, z kamienia. Kosztowało sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli siedem dyszek. Ym, ocencie sami te ceny, yy, jak na kamienne rzeczy to uważam, że, że to jest naprawdę spoko cena, bo nie kosztuje to dwieście, a mogłoby kosztować dwieście, tylko właśnie yy, kosztuje to siedemdziesiąt. No i tak, no i to jest do złożenia, nie będę Wam tego teraz składać, ale tutaj mamy, o, takie klipsiki, yy, klipsiki, Jezu, e, takie nóżki, o, miękkie. No i tutaj mamy trzy y, tace i do tego są oczywiście, żeby to wszystko zbudować. To jest karton z H and M-a i w ogóle z H and M-a jest jeszcze jeden gigantyczny karton, więc ja nie wiem, czemu oni mi tutaj wysłali jeszcze jeden mały, ale najwyraźniej wszystkie produkty, które zamówiłam, nie zmieściły się do tego jednego wielkiego, e, więc domówili mi, e, domówili, Jezu, wysłali mi W tym. O Jezu, a w środku jeszcze jest jeden karton. Z H M u to tak naprawdę jest H and M Home. I tak jak nie lubię średnio H M A, to muszę Wam powiedzieć, że H and M Home to jest inny poziom H M A. W ogóle w Poznaniu nie mamy H and M Home, więc wszystko musiałam zamówić przez internet. Bez, no, Homle mamy, ale też zamówiłam przez internet. Ale chodzi o to, że nawet nie miałam możliwości jak sobie pooglądać tych rzeczy. Więc trochę żal. Kiedyś chyba byłam w Malcie. Ludzie z Poznania, dajcie znak. Ale teraz już tam nie ma H and M-a. O! O! Tu, do, tu jest wazon! Ale czy to jest ten, który zamówiła? Słuchajcie, historia była taka, że kiedyś przyszli do... Kiedyś, całkiem niedawno przyszli do nas goście i dali nam gigantyczny bukiet kwiatów i yy, my nie mieliśmy wazonu. Musieliśmy włożyć te, te kwiaty w słoik, więc zamówiłam pierdylion wazonów z H and M-u. Strasznie mi się podoba um, design H and M Home. To, to muszę powiedzieć, że jestem zaskoczona. E, W ogóle cenami jestem też zaskoczona pod względem tego, że H and M raczej kojarzy się z taką tańszą sieciówką, mam wrażenie, a e, produkty w H and M Home jednak trochę kosztują. Więc tutaj się zaskoczyłam. E, Wszystkie wazoniki, które zamawiałam, są w podobnym stylu, takim troszkę boho, ym, kamienny, ciężki, szorstki, o, jak widzicie. Myślałam, że to wieczko będzie troszkę większe. No i po to właśnie zamawiałam te wszystkie badyle i suche kwiaty, o. Jezu, piękny jest ten wazon. O kurde, zachwycam się wazonem. One były dro- drogie strasznie, czy to jest cena, ale każdy z nich kosztował coś w okolicy stu sześćdziesięciu złotych, więc yy, wazon, kurde, za sto sześćdziesiąt złotych to jest dużo. Do tego gigantycznego kartonu mamy mniejsze kartoniki. Yy, ja do tego chyba będę potrzebowała nożyczek. W ogóle nie wiem, co, co to jest? Wazon? I tak, to jest wazonik. O, yy, szklany. Yy, tak, z tego co pamiętam, to jest to taki yy, szklany wazon. Myślałam, że będzie yy, troszkę szerszy. O, ale to jest taki zwykły, powiedziałabym, szklany wazon. Fajne jest to, że o, nie jest to gładkie szkło, tylko właśnie takie troszkę e, chropowate. Byłam przekonana, że będzie troszkę szerszy, ale na stronie i tak są wszystkie wymiary, a ja po prostu nie potrafię sobie tego zwizualizować, więc e, mamy taki wazon na jakieś pojedyncze kwiaty. Nie, o Jezu, to to jest i takie małe? O Jesus! To jest wazon. I, i, z H M są same wazony, <laughs> jakbyście chcieli wiedzieć. O Jezu, ale ja nie wiem, ja pitole. <laughs> To jest... Jezu, jak Szymon to zobaczy, to mnie zabije. A ja, ja myślałam, że to będzie większy wazon.
No okej, okej, no. Zawsze tutaj jakiegoś jednego kwiatka można włożyć czy coś. W ogóle te wazony, o, one miały y, trzy rozmiary. Nie, nie mówcie mi, że to jest ten największy. Nie pamiętam, które zamawiałam. Zamówiłam chyba właśnie mały i średni. O, no, więc to będzie średni. W ogóle jaka różnica jest. O, ładne są, nie są takie szorstkie, takie kamienne się wydają. Kurde, jak nie H M, mam wrażenie. E, tutaj mam jeszcze kartonik kolejny. Jezu, ale pozapakowywali to. Tu jest taki, Jezu, ale wielki, ja pitole, ja nie mogę zamawiać takich rzeczy przez internet, bo zawsze sobie zupełnie mocza! Unboxingi to dla moich psów zawsze jest świetna zabawa, oni uwielbiają kraść tutaj wszystkie e, styropiany i folie. E, nie mogę zamawiać takich rzeczy przez internet, ze względu na to, że zawsze sobie wyobrażam to w zupełnie inny sposób, e, wielkościowo. I ten jest akurat gigantyczny, myślałam, że będzie e, węższy trochę, ale też myślę, że on się nada na jakieś takie kwiaty. Warto mieć, e, przynajmniej u nas, <laughs> jakieś takie wazony. Kończymy już powoli. Kolejna paczucha, kolejny wazon. Nie myślcie, że coś innego się tutaj pojawi. A nie, a tak serio, to w H M-ie zamówiłam jeszcze jedną rzecz oprócz wazona, więc jedna rzecz nie będzie tutaj wazonem. To są na razie po prostu takie dekoracje, które gdzieś tam wiem, że potrzebowaliśmy, ponieważ przyszli do nas goście, nie mieliśmy wazonów, więc teraz, teraz już na pewno tak nie będzie. Teraz zamówiłam tyle wazonów, że, że nieważne jakiej wielkości przyniosą te kwiaty, to będzie wazon. I to jest wazon pasujący do tego pierwszego wazonika, który Wam e, pokazałam. To jest e, ta sama jakby faktura, tylko e, inny wzorek. O. I on ma tutaj, jak widzicie, już dużą dziurę. Myślałam, żeby... O Jezu, ale echo. Myślałam, żeby położyć te dwa wazony po prostu koło siebie i do tego wrzucić te suche badyle i żeby to stało. Mamy taką jedną ścianę, która właśnie pasuje idealnie na takie rzeczy, bo tam jest akurat pusto, więc te wazony, muszę Wam powiedzieć, że mi się bardzo podobają. Na razie jestem chyba najbardziej rozczarowana tym dużym szklanym, ale no to nie jest ich wina, to ja po prostu nie potrafię um, to ja po prostu nie potrafię sobie zwizualizować wymiarów, które są na stronie. Nie? I przejdźmy teraz do ostatniej rzeczy. Tu mamy tacę. Na świeczki zamierzam ją użyć, ponieważ ostatnio zaczęliśmy bardzo dużo palić świeczek zapachowych.
I Jezu, ale ciężkie. E, brakuje mi takiej na stół. O, podstawki, dlatego, Jezu, ale ciężkie. Kupiłam taką marmurową podstawkę. Myślałam, że będzie troszkę e, węższa na e, tutaj, na szerokość, bo ona mocniej w kwadrat wchodzi. Ja myślałam, że będzie bardziej prostokątem. Natomiast tutaj, o, jak widzicie, są takie nóżki, żeby się to nie rysało, więc fajnie. E, ciężkie, ciężkie naprawdę, e, ale myślę, że to będzie sobie po prostu stać na e, stoliku nocy, e, stoliku, Jezu, stoliku kawowym i tutaj właśnie myślałam, żeby postawić ten malutki, e, ten malutki e, wazon e, i właśnie takie świeczki zapachowe. Była jeszcze taka taca okrągła, ale stwierdziłam, że najpierw zamówię sobie taką e, kwadratową i sprawdzę, e, jak w ogóle wygląda, jak pasuje, bo my mamy czarny stół, e, czarny kamienny stół, e, stolik kawowy również jest czarny, więc e, na próbę właściwie zamówiłam ten marmurowy, ale y, muszę pochwalić jakość w ogóle tego H and M-a, bo tak jak ubrania to mm, raczej średnio, y, powiedziałabym z jakością, tak kurczę, y, no porządne są te produkty, to jest kamień i to jest ciężkie, to naprawdę jest prawdziwe i te wazony również, to nie jest taki plastik, jak y, czasem można spotkać w jakichś takich y, innych sieciówkach, więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że takie e, unboxingi e, nie ubraniowe, a właśnie e, z produktami do domu Wam się podobają. Dajcie znać, czy chcecie więcej unboxingów, czy wolicie w ogóle haule. E, jeśli odcinek Wam się podobał, pamiętajcie, by dawać łapkę w górę, subskrybujcie również kanał, by nie przegapić kolejnych filmików. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!